Czujemy się jak w Bielsku, wiesz?
Tak, tak, tak prawie sam.
Się zgubiłem, nie wiem, czy jestem w Bielsku, czy w Kielcach.
Bardzo standardowo chcę zadać pytanie, czego słucha.
A czego słuchasz?
Maryli Rodowicz.
Kolorowej armatki? Dzisiaj na ostro.
Zobaczcie.
Ale trener mówił na konferencji, że czas na gole, czas na asysty, nie? Zaczną cię rozliczać, już nie tylko jakiś gasiko, wiesz.
Nie, już on, on to już po przerwie na reprezentację ma wrócić. Trzeba coś, trzeba coś dołożyć. Przerwa na reprezentację będzie dobra, żeby się przełamał, bo dzisiaj niekoniecznie.
I dzisiaj nie?
It's probably meant for me. It's never been on a plate. Well, it's never been on a plate.
Może coś zaśpiewam.
To kolega coś zaśpiewa.
Przyjechałem z Łodzi, mam dwadzieścia lat, studiuję Na Politechnice Łódzkiej.
Dobry początek.
Jeszcze nie wiem, co zaśpiewam.
To będzie spontaniczne.
Dzisiaj będziesz siedział tutaj, nie?
Zestresowany troszkę.
No, jest Pomiędzy moim młodym a córką.
nie, jest sektor super wipowski.
No pięć lat w grudniu.
No bo super zaszczyt.
A, ja mam zaszczyt. Kibicuj dzisiaj dobrze.
Będziemy krzyczeć.
Dziękujemy również.
Trzymaj kciuki.
Co miałeś powiedzieć? Powodzenia, tak?
Porównujecie stadiony?
Tak. Uważajcie na niego, ma to wszystko podłączone.
Mówisz, że nie przegrałeś jeszcze na Koronie?
Właściwie sprowadziłem nadzieję, że myśmy jeszcze nie wygrali.
Cały czas myślimy o stracie, to
Już, już zaczęło się, panowie, już żyje.
O stracie myślimy. Ci, co nie biorą udziału w akcji, od razu się ustawiają, jakby mieli kontr zabezpieczenie.
Podniesione głowy cały czas, cały czas bania w górę. Idziemy, powodzenia.
Gra zespołowa, obrona, obrona całego zespołu poprawiła się znacznie i, i to widać.
Wiedzieliśmy, że Korona u siebie gra wysoko pressingiem, udało się zagrać z tyłu i mi się wydaje, że to był takim naszym podstawo, podstawo, podstawowym, można powiedzieć, zadaniem, żeby zagrać z tyłu i, i, i nie stracić bramki.
No a jeżeli chodzi o Emiliusa, no prezentuje się bardzo dobrze. Fajnie, fajnie się współpracuje. Ja się tylko cieszę, że jest na zero z tyłu i że Emilius pomaga drużynie.
Świetną sytuację miał napastnik gospodarzy Przybyła, który no, miał pustą bramkę przed sobą.
Nie no, na pewno no, tutaj błędy się zdarzają, no, też się nam zdarzyły z Wisłą Kraków, dostaliśmy sześć, prawda? Tutaj nie ma co gdybać, co by było. No, miał sytuację, no nie trafił. Takie życie, no, troszeczkę szczęścia mieliśmy.
Kielce są takim ciężkim terenem dla Bielska, można powiedzieć, że bardzo pechowym. Podbeskidzie tu jeszcze nigdy nie wygrało, między innymi z tobą w składzie. No można powiedzieć, że to taka mała klątwa Podbeskidzia tutaj yy, z Koroną w roli gospodarza.
Nie wiem, czy klątwa od razu, ale jak widać musiałem przestać grać, żebyśmy zdobyli punkt.
Jeszcze z tobą nie było w roli yy, zawodnika punktu, tak?
Myślę, że nie, tylko raz chyba w sparingu tu jeden zero wygraliśmy.
Jutro mija dokładnie osiemnaście lat, odkąd wystąpiłeś w takim jubileuszowym dla Podbeskidzia meczu, bo na dziewięćdziesięciolecie B B T S-u, czyli takiego poprzednika Podbeskidzia. Pamiętasz to spotkanie jeszcze?
<laughs> Tak, pamiętam. Bardzo fajna inicjatywa i, i takie rzeczy się pamięta do końca życia.
Yy, Rysiu, trochę w jego stronę. Okej, jesteście.
Panie. <laughs>